Dzień dobry Państwu. Zapraszamy Państwa do kanału Regionalnej Telewizji Podlasie, nowego pierwszego autorskiego programu realizowanego na żywo, nadawanego na kanale Regionalnej Telewizji Podlasie, który ma na celu przybliżenie spraw lokalnych dotyczących życia społecznego i obywatelskiego, dotyczących naszej wspólnoty lokalnej i obejmujący zasięgiem powiaty siedlecki, łosicki, bialski, parczewski, radzyński i łukowski. Kanał Regionalnej Telewizji Podlasie nadawany jest w telewizji kablowej w miejscowościach Łuków, Międzyrzec i Radzyń oraz na platformie YouTube. Program w emisji na żywo będzie realizowany poprzez połączenie Skype Wideo, przekazywany na platformę YouTube i czacie na żywo. Pierwsza emisja kanału planowana jest od 1 kwietnia 2023 roku o godzinie 20:30 i w każdy poniedziałek godzina 20:30. Zapraszamy do komentarzy na czacie i rozmów poprzez połączenie Skype i czacie YouTube. Strona kanału pod adresem rtvpodlasie.pl. Szczegóły odnośnie transmisji prosimy śledzić na naszym kanale w terminach jak wyżej. Również podajemy poniżej linki do włączenia kanału na platformie YouTube. Dziękujemy i zapraszamy Państwa do oglądania naszego kanału. Dziękuję.